Teraz Zimowe Centrum Polskiej Pianistyki, czyli Sanok, gdzie spotkali się mistrzowie i uczniowie gry na fortepianie. Forum pianistyczne to także lekcja pokory i szacunku dla historii i muzyki.
Wymiana wiedzy i doświadczeń artystycznych, lekcje mistrzowskie, wykłady i seminaria, czy wreszcie trzydzieści koncertów w niespełna tydzień. To wszystko podczas jubileuszowego piętnastego Międzynarodowego Forum Pianistycznego Bieszczady bez granic. W tym jednym z największych projektów edukacyjno-społecznych w Euroregionie Karpat, dofinansowanym ze środków Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, udział bierze pięciuset uczestników z kilkunastu krajów Europy.
Naszym zadaniem jest właśnie sprowadzić tak, żeby ci ludzie w praktyce doświadczyli muzyki, żeby zagrali na wielkich salach koncertowych i żeby no, dzielili się tą, tą swoją pasją, swoją miłością do muzyki, swoją wiedzą, umiejętnością z, z publicznością.
Międzynarodowe Forum Pianistyczne to także stypendia, wyróżnienia oraz nagrody główne. W ręce najaktywniejszych uczestników trafią złote parnasy. siódmego lutego gala finałowa, podczas której kandydaci do konkursu Chopinowskiego wraz z Lwowską Orkiestrą Kameralną wykonają koncerty fortepianowe Mozarta i Chopina.